Hermes Trismegistos. Powiernik wiedzy ludzkości sprzed czasów Wielkiego Potopu. Symbol jedności nauki, religii i sztuki. Ta wyabstrahowana idea, intelektualna zabawa starożytnych kapłanów, okazała się być konkretnym systemem wiedzy, który nie uległ żadnemu przedawnieniu. Co więcej, dopiero od niedawna rozwój badań naukowych pozwala na owocne próby analizy tego zagadnienia. Zauważmy, że większość z wymienianych wcześniej badań geologicznych nie ma nawet 20 lat. Oznacza to, że hipoteza kataklizmów dewastujących kolejne, wysoce zaawansowane cywilizacje człowieka do tej pory nie miała dostatecznej siły, żeby konkurować z darwinowską teorią stopniowej ewolucji. Konkurować czy uzupełnić? To pytanie pozostaje otwarte. Tak samo jak pytanie o to, co powinniśmy rozumieć przez pojęcie wysoce rozwiniętej cywilizacji. Pomimo technologicznego zapóźnienia, człowiek pierwotny mógł posiadać zmysły i świadomość realnej jedności z naturą i kosmosem, rozwinięte w sposób dużo bardziej zaawansowany niż obecnie. Problem ten sięga jednak daleko poza Darwina. Podnosi on pierwotne pytanie greckiej filozofii. Pytanie o arche, praprzyczynę, która kieruje światem we wszystkich jego aspektach. Postulowana tutaj cykliczność kataklizmów musi być przecież przejawem procesów dużo bardziej fundamentalnych. Czy jest to zatem przejaw pierwotnego prawa kierującego ewolucją kosmosu? Prawa, którego symbolem jest potrójnie wielki Hermes, które w jakiś sposób wyraża się poprzez cykl precesji Ziemi. Pomimo tego, że to pryncypium przejawia się w historii, w swojej istocie jest najwyraźniej ahistoryczne. Z jego działania musiałaby jednak wynikać natura czasu i przestrzeni. Czym jest owo arche?